I witamy w czterdziestym piątym dniu. Jest z nami Rafał. Nie wiem, co on tam robi, ale coś tam robi. A ja dzisiaj zajmę się... No czym ja się mogę zająć? Dalej się zajmę robieniem areny. Dokończyłem tutaj te cztery tutaj takie trybuny, kawałki trybun. No bo widzieliście, jak robię to, to jedno, to... Ojejku. No to... No to chyba wiecie, jak, jak resztę zrobiłem, nie? Teraz po prostu zajmę się tymi rogami. I nie wiem, czy połączyć to jakoś, w sensie, że te ławki, czy... No nie wiem. Mam z tym mały dylemacik. Ojejku. Jeszcze mi Minecraft muli. No, ale coś myślę, że... No nie wiem, jak to będzie. Spróbujemy, zobaczymy. Oh my, oh my. Rafał, odezwij się, bo
Cześć.
potęsknię za tobą, widzowie. Ojejku, ale mi muli. Jakieś trudne sprawy. Nie? Zaśpiewaj, Rafał.
Nie mogę, gardło mnie boli.
O,
Trudne sprawy.
o, ale dla nas dałeś radę. Te trudne sprawy zniknęły gdzieś. Niech twoje serce rozwiąże je trudne sprawy. Aha, ale dałem, ale dałem. No powiedz, że dałem.
Lepszej wersji nie słyszałem.
A, ha, ha, ha. Nie no, trochę to lipa tu wychodzi, ale...
A gdzie ty jesteś?
Mm, ja tu udaję coś... No nie wiem. Nie podoba mi się ta część trybun.
A gdzie ogólnie budujesz?
Yy, może weź mapę.
Wiesz, tylko mapa mi się ostatnio przecież spaliła, jak budowaliśmy tą wieżę.
Aha. W sensie, że ten.
Muszę od nowa wszystko patrzeć.
Aj. Przez te laguchy mam problemy ze sterownością. A co, musisz mapę od nowa odkrywać?
Mhm.
No, bez przesady. Co za potwór ci to zrobił?
Ja.
Zmieniłeś się. Już nie jesteś tym samym, co byłeś.
Tylko że no spam mi pomógł.
Hmm. Poleć, poleć.
Więzienie.
Haha. Hmm. Nie wiem, czy tak to będzie ładnie wyglądać. Ojejku, jejku. Zobaczymy od góry. No nie wiem. Może... Może, nie wiem. No, no naprawdę. Dylematy mną targają, te uczucia mną miotają. Jak szatan.
Jak szatan.
No to mówię. Hmm. Jeszcze słyszę zombie. Hmm. Może tak.
Co ci jest potrzebne do budowy?
Nic mi nie jest potrzebne do budowy, bo ja... Bo ty jeszcze nie oglądałeś najnowszych odcinków, które nakręciłem sam. Bo ci po prostu nie chcę poświęcić uwagi mi. Czekaj, to był jeden poziom tutaj i drugi już był po jednym kafelku. Ale nie, naprawdę mi pięknie muli.
A może by tak no spama zaprosić?
No to chyba nie teraz.
A tak dokładnie gdzie jesteś?
Ojej.
Za mostem czy...
No tak, tak.
Kurde, trudne sprawy normalnie. Czekaj, w ogóle jak to... Hmm.
Trudne sprawy.
Ojej. Tu nie jest równo. Kurde, i weź teraz uleć, jak tak... Masakra.
Ale co?
Nie jest, bo okazało się, że mam nierówno pod sufit, to znaczy ten... Tu o.
Nierówno zbudowałeś?
No. A miało być tak piękne. A miał nie wieć w oczy nam. Była taka piosenka, nie?
Nie wiem.
Yy, dobra, tutaj tak. O, evorio. Jakim ninja z ciebie. A nie ten guzik. Za nic w świecie nie ten guzik. Hmm. Myśl konstruktor. Coś popieprzył. No nie, no ja, ja się na to nie zgadzam. By moja córka... <laughs> Jak to możliwe? Tak, że po prostu spieprzyłem konstrukcję. A... A... Kurde, jeszcze nie trafiam. Co oni tu zainstalowali na tym serwerze? Jakiś Minecraft pijackie akcje. I... Rafał, mów coś, bo ten... Bo lud oczekuje.
Ostatnio zwiększyłem swój rekord w jednej żyle żelaza.
Co?
Teraz w jednej żyle żelaza
Źle, źle, źle.
zamiast dziewięciu, jak było ostatnio, znalazłem dwanaście.
Ale ja cię prosiłem o coś ciekawego.
A nie o fakty z twojego życia.
Dariusz.
Gdzie?
W trudnych sprawach.
Dariusz to jest Dariusz, to jest... Nie mieszaj go tutaj. Ojejku. Jestem ciekaw, ile ludzi ogląda trudne sprawy. No ja na pewno. I wszyscy mi mówią, że to jest serial dla emerytów. A... Oj tam, oj tam zaraz emerytów. Co prawda zawsze emerytem zostać chciałem i, i nic nie robić, ale oj tam, żeby zaraz od emerytów wyzywać. A już jest ciemno, nie?
Nie wiem, ja się zapuściłem do jakiejś jaskini.
Hmm. To lepiej wracaj, bo na odcinek mamy przeznaczone tylko czternaście minut, a później nas zdejmują z anteny.
Z chęcią wrócę.
To wracaj.
Bo mnie goście trupek atakuje.
Chcesz zamieszkać na arenie?
Jeszcze jej nie widziałem.
Ona będzie wysadzona obsydianem.
A obsydian skąd?
Z T N T.
Poczekaj, bo teraz zgubiłem się i nie wiem, jak wrócić do domu.
Skupiłem się w tym... Myślałem, że tam coś chodzi. W tym świecie pełnym zła. Już wiem, gdzie to chodzi zło.
Mam złą wiadomość.
Jaką?
Zgubiłem się i nie wiem, którędy wrócić do domu.
E, to nie taka zła wiadomość.
Dariusz już nie gra w trudnych sprawach. To była zła wiadomość.
Ej, ale weź znajdź sobie życie jakieś. Nie samymi trudnymi sprawami człowiek żyje, nie?
No.
Yes, master.
Ojejku. Pokaz slajdów, ui. Trz, trz, trz.
Przydałby się dzień.
Jakieś zgniłe mięso, którego i tak nie będę miał w ekwipunku. Ja już nie mam ekwipunku. Zabrali. Cały. Ekwipunek. Może ja tu drzwi wstawię? Ojej, bo to boli.
Przydałby się dzień, bo już są kości trupy i to wszystko. I moja postać głoduje.
No to do domku zapieprzamy.
Gorzej jest noc. A ja się boję ciemności.
Pod twoją latarnią oświecenia.
Jestem na moście.
Aha, jeszcze tu miało być. Bo to się wzruszyłem. Popłakałem się z... Znaczy nie z radości. Ze wzruszenia. Ojejku.
Jestem na moście zagłady.
Już nie mam tego fajnego modzika, po którym jak naciskam ry, to mi się robiło. Broń mi wyskakiwała moja. A tak to muszę latać całym tym. Ojej, ile tu jeszcze błędów popełniłem. Pewnie... Pewnie... Nie, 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 nie. Raz.
Trudne.
Haha! Tego się nie spodziewaliście. Rafał, wracaj do domu. Ojejku.
Gdzieś ty jest, Eworio?
Ojejku, ja arenę robię. Tylko tu jeszcze jakieś... Ej, no co ty mi robisz tutaj? Spadaj, dziadu.
Ja tu już grzecznie siedzę w domu, czekam aż...
Nie chcę twojego expa, spadaj mi stąd. Jesteś w domu już?
Mhm.
To ja lecę na przygodę. Znaczy dom. Ja chcę dom. No nie tak źle ta arena wygląda, tylko jest jakaś kwadratowa trochę, ale to idzie wybaczyć tam. O nie, tylko nie Endermany.
Są?
No pewnie. I zabierają klocki.
Endermany podobno zabijają za jednym, za pierwszym razem.
Nie wiem. Nie, zabierają trzy serduszka za jednym ciosem.
I żeby, no, żeby ciebie nie zaatakowały, trzeba mieć dynię na głowie.
Lol. Chyba nie.
Bo wtedy...
A skąd wiesz?
Bo miałem z nimi styczność. Dobra, kładź się do łóżka, bo to zaraz nas ten telewizja rządowa zdejmie. Za długo kręcimy.
Gdzie jesteś?
Ja w łóżku.
Aha.
To kładź się. I dobranoc wszystkim. Bye bye.
Dobra.